Zuhal podsłuchuje rozmowę swojej współwięźniarki, która organizuje porwanie Iqbal, i zdaje sobie sprawę, że ona chce tylko odebrać łapówkę, a potem się jej pozbyć. Zuhal zdaje sobie sprawę, że jej siostrze grozi śmiertelne niebezpieczeństwo, żąda wyjaśnień od współwięźnia. Pyta ją, czy wypuści siostrę po otrzymaniu pieniędzy, ale ona reaguje agresywnie. Obaj gwałtownie się kłócą, a Zuhal zdaje sobie sprawę ze swojego błędu, narażając życie Iqbal. Bora słyszy Neslihana i wścieka się, gdy słyszy głos Firata. Neslihan nie chce widzieć się z Borą. Grozi, że ją wykorzysta, bo ona już działa mu na nerwy. Yaman udaje się do magazynów, a Seher nalega, aby mu towarzyszyć. Zaznacza, że bezpiecznie czuje się tylko wtedy, gdy jest blisko niego. Podszywacz nadal wmawia Iqbalowi, że obaj zostaną zabici przez porywaczy. Pod wpływem gróźb Iqbal zaczyna wyjawiać rzeczy ze swojej przeszłości, między innymi to, że dzięki przemyślanemu planowi została synową w rodzinie Karmla. Podszywacz nagrywa zeznania Iqbal. W więzieniu Ali spotyka więźnia, który pobił swoją byłą żonę z powodu zdeptania honoru. Komisarz wpada we wściekłość i atakuje go, przypominając sobie morderstwo Kiraza. Yaman i Seher docierają do opuszczonego budynku, do którego Yaman wchodzi sam, narażając swoje życie. Seher słyszy wystrzał i przerażony biegnie w stronę budynku, ale okazuje się, że Yamanowi nic się nie stało. Firat przybywa i zastaje opuszczony magazyn wypełniony narkotykami. Zuhal podsłuchuje, jak jej współwięźniarka planuje zabić Iqbal i wysyła wiadomość do Yamana. Yaman przygotowuje się do zażądania okupu od Iqbal, podczas gdy Seher wyraża swoją troskę o niego.
Yaman otrzymuje telefon z informacją, gdzie dokładnie ma przyjechać, aby dostarczyć okup. Zuhal i Seher proszą Yamana, aby był ostrożny. Seher dostarcza broń Yamanowi, który wyjaśnia, że jest ona bezpieczna, ale w razie potrzeby może jej użyć. Zuhal wysyła wiadomość do Yamana z nowymi informacjami na temat lokalizacji Iqbal. Ali zostaje wezwany na przesłuchanie przez generalnego inspektora, który odkrywa, że komisarz ma problem z kontrolowaniem swojej złości. Inspektor przypomina komisarzowi, że jest funkcjonariuszem policji i jego misją jest ochrona ludzi, a nie ich atakowanie. Ali odpowiada tylko, że stracił już sens życia, jeśli nie ma przy nim ukochanej. Ali oświadcza, że nie zostanie policjantem, po czym na głowie opuszcza pokój inspektora. Seher czeka na wieści od Yamana, ale do niej nie dzwoni. Zia przychodzi do niej i pyta, czy jego brat znalazł Iqbal. Seher zapewnia Zie, że Iqbal wkrótce wróci do domu i nie powinien mieć co do tego żadnych wątpliwości. Zia wskazuje Seherowi, że Iqbal jest dla niego powietrzem, tak jak Yaman jest dla niej. W tym samym czasie porywacze Iqbal nakazują jej wstać. Pyta ich, dokąd idą, a oni odpowiadają, że ją uwolnią. Jednak Iqbal im nie wierzy i deklaruje, że nigdzie się nie wybiera. Jeden z porywaczy stosuje siłę, drugi wyciąga pistolet, który przykłada do głowy siostry Zuhal. Porywacze Iqbal planują się jej pozbyć, wrzucając ją w przepaść. Wpada w panikę i błaga, żeby ją oszczędzili. W tym momencie słychać strzał. Iqbal zobaczył, że mężczyzna, który wycelował w nią z pistoletu, leżał na ziemi pokryty krwią. Iqbal odwraca się i widzi Yamana z bronią w dłoni. Okazuje się, że ją uratował. Yaman i Iqbal wracają do rezydencji.
Zia podchodzi do żony i przepełniony szczęściem, ściska ją, po czym dziękuje Yamanowi za dotrzymanie słowa. Seher nalega, aby Iqbal został zbadany przez lekarza, ale ona odmawia. Seher mówi Yamanowi, że znów zrobił to jak prawdziwy bohater i sprowadził Iqbal do domu. Odpowiada, że chciałby, żeby wszystko wróciło do poprzedniego stanu, a Seher ze wstydem pochyla głowę. Yaman informuje Seher, że zwrócił broń strażnikowi. Firat dowiaduje się, że samochód Bory jest nieuszkodzony i przez cały czas okłamywał Neslihana. Ali zdaje sobie sprawę, że został zawieszony w sprawowaniu urzędu.